A tutaj jeszcze postscriptum właśnie, jest jeszcze drugi fragment, który mm, też opisuje w Marku, rozdział piąty. Teraz go przeczytam. Gdy on jeszcze, chodzi o tę siłę równoważącą, gdy on jeszcze e, mówił, przyszli ludzie do przełożonego synagogi i twoja córka umarła, czemu jeszcze trudzić nauczyciela? Lecz, lecz Jezus słysząc, co mówiono, rzekł przełożonemu synagogi, nie bój się, wierz tylko. I nie pozwolił nikomu iść ze sobą wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Wobec zamieszania i płaczu głośnego zawodzenia wszedł i rzekł do nich, czemu robicie zgiełk i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiali go. Czyli tutaj znowu co widzimy? Był zgiełk, nadmierny potencjał, ludzie tam dupią, jest pełno ludzi, znowu, kurczę, nie, nie po... Tworzą nadmierny potencjał, który powoduje, że siła równoważąca to dziecko tam puch, trzymie, trzymie w tym łóżku, że nie może nawet stanąć. Tak, takie, takie tutaj przesłanie zgodnie z transurfingiem wychodzi. I Jezus znowu to powiedział. To, to musicie zobaczyć, jest zgiełk, ludzie, wow, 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 nie ma, nie ma, ona nie żyje, już ona na pewno umarła, przecież to jest bez sensu, ona leży, się nie rusza już te, tyle dni. I <laughs> Jezus przychodzi. Dlaczego robicie zgiełk i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi! <laughs> I wszyscy, ale kto on dupi, co on dupi? To to w ogóle jest? <laughs> I tak to wyglądało, ludzie się zaczęli z niego śmiać. Wiesz, jest tłum, wyobraźcie sobie, jest w swoim mieszkaniu takie coś. Leży jakaś osoba, jakieś dziecko, tam powiedzmy dwunastoletnie, nie rusza się już trzy dni, bo leży. W tym pokoju, w takim, może powiedzmy całym mieszkaniu, czy całym domu, jest pełno ludzi i dup. Nie, ona już nie umarła, tam ktoś tam gra na fletach, że już pogrzebne te, że nie wiadomo czy umarła, ale tylko już wszyscy są przekonani, a już umarła, już wszyscy tam siedzą, dupią. A teraz fajnie umarła, ciekawe co teraz, nie? I tak dalej. I przychodzi jakiś koleś, w tym przypadku to był Jezus, i mówi, e, e, ludzie, przecież ona tylko śpi! Wszyscy, <laughs> co on dupi, co on dupi, ten idiota, nie? No i on tak obniżył wtedy tą ważność tutaj, ważność, nadmiarny potencjał do zera, poprzez użycie humoru, to co mówił Zeland w pierwszym rozdziale nawet. Stłumili te wahadło, powiedzmy, które tam już się z tego zawiesiło. Oni już, tam już też powstało wahadło. To nie tylko siła równoważąca, ale też też wahadło, bo te wahadło było, polegało na tym, że ono ustaliło, że ona nie żyje. I już się zaczęła robić scenariusz pogrzebu wręcz. Jezus go zniszczył tym, tym scenariusz.
Yy, z powodu użycia humoru. Bo to było humory, humorystycznie. Zgodnie z tym, co jest napisane w Ewangelii, jak Jezus potrafił czytać w myślach, więc wiedział, co zrobi, co się stanie, jak to powie. I teraz dalej, lecz on odsunął wszystkich, wziął ze sobą tylko ojca, matkę dziecka oraz tych, którzy z nimi byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Czyli ee, oddzielił tłum od tego dziecka, czyli oddzielił dostęp energetyczny do, do tego dziecka. Wziąwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej Talitha chum, to znaczy dziewczynko, mówię ci, wstań. I popatrzcie tutaj, dziewczynko, mówię ci, wstań. Jezus nie prosi, nie dziękuje, nie, czy tam Talita tchum. Nie wiem, co to znaczy, nie znam hebrajskiego, czy tam greckiego, bo to chyba jest przekład grecki. Obojętnie jaki, to, to nie chodzi o to, jakie jest tłumaczenie, bo to wiadomo, to tam było milion. Tylko popatrzcie, on tutaj używa siły zamiaru. Zamiaru wewn- zewnętrznego, albo wewnętrznego, to sam nie jestem pewien. Dziewczynko, mówię ci, wstań. Rozkaz, zamiar. Mówię ci, wstań. Czy masz w ogóle zamiar wstać? Mam zamiar, żebyś ty wstała, nie? Na takiej zasadzie. Bezinteresowny, bo on z tego nie, nic nie ma. Dlatego też, no Jezus to był Mesjasz, to był zamiar zewnętrzny Mesjasza, tak to pisał Zealot w którymś rozdziale. Dziewczynka natomiast wstała, chodziła i miała bowiem dwanaście lat i osłupieli wprost ze zdumienia. Przekazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym nie wiedział i polecił, aby jej dano jeść. O, i tutaj też właśnie mówi Jezus, że przekazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym nie wiedział i polecił, aby jej dano jeść. Czyli żeby znowu nie tworzyć nadmiernego potencjału. Czyli znowu, znowu tłum ludzi nie podszedł tam do tego domu, nie zaczął się pytać, wypytywać, rozmawiać na ten temat. No. I żeby właśnie znowu nie stworzyć nadmiernego potencjału, który spowoduje ściągnięcie siły równoważącej, które znowu by tą dziewczynkę rzuciło na ziemię. Tutaj też jakieś remedium jest, żeby dano jej jeść. Pewno chodziło, że ta dziewczynka po prostu była chuda, za mało jadła, stąd padała na łóżko, może miała anoreksję, nie wiadomo, czy coś tam, może jakąś chorobę i tak dalej, i tak dalej. Dlatego ona tak mogło się zdarzyć, że mogło leżeć kilka dni, na przykład się nie ruszać, bo była zmęczona, spała po prostu po dwadzieścia godzin. Tylko że ludzie od razu założyli, że ona nie żyje, stworzyli nadmierny potencjał i ściągnęły te siły równoważące do tego, żeby po prostu tą dziewczynkę przykuć do tego łóżka i już wahadło się trzyma, dobra, robimy pogrzeb, dlatego tam byli te gapie i tak dalej. Więc tutaj Biblia fajnie, czy Biblia, no ja nie mówię, czy to jest prawda, bo to ja z tego nie, nie mówię tego z pozycji wierzącego, bo ja jestem wierzący osobiście, tylko z pozycji transfer, transurfingowej. Załóżmy, że nawet to nie istniało nigdy ta historia. No, załóżmy, że to był agenci i tak dalej. Tylko tu też fajnie jest opisany, jak może działać model transurfingu. Jak, jak można to na podstawie transurfingu wyjaśnić? Dlaczego Jezus tak zrobił właśnie? Dlaczego powiedział, żeby nikt o tym nie wiedział, akurat w tym momencie, bo I tutaj był potencjał na to, żeby stworzyć ten nadmierny potencjał i ściągać te nadmierne te. I chodzi o to, że ona mało jadła. Dopóki ona nie będzie dobrze mało je, dużo, normalnie jeść, to jest to ryzyko, że ci ludzie znowu będą przychodzić, jak przyjdą, to znowu padnie i tak w kółko, nie? I to jest właśnie na podstawie właśnie tego transurfingu. No i tu, że wyśmiali go. On to zrobił specjalnie, żeby go wyśmiali, żeby obniżyć ważność. Patrz, bum! Tam już wszyscy, tam był pogrzeb, tam był pogrzeb. Jezus przychodzi, wali żart. Kurczę, ona nie śpi, znaczy ona nie żyje, ona śpi. Znaczy, ła, ła, nie ma, wahadło stłumione. Potencjał nadmierny do zera. Dobra, wypierdalać, ja idę sam, nie? Z tymi rodzicami, nie? Oni tam mieli nadmierny potencjał, ale jakoś musiał Jezus, Jezus wiedział, co robi, nie, nie znamy może całego kontekstu. No i tutaj zamiar zewnętrzny. Wstań, wstawaj, kurwa, a nie, proszę, może wstaniesz, może nie, nie? Bum, wstanęła, chodziła zaraz, to nie było, że ona nie miała chodzić. Osłupiali ze zdumienia, no i przykazał im z naciskiem, żeby tylko czasem nie powiedzieć, że nie wyskoczyć. E, Jezus, tu to leczy, za nadmiar potencjał i znowu to dziecko, dziecko, dziecko siła równoważąca by rzuciła na ziemię, tak w kółko, nie? O to chodzi w tej przypowieści. Przypowieści, to nie jest przypowieść, to jest tak jakby historia, a nie przypowieść. No, to jest dobre, patrz. Piotra, pozwolił tylko wziąć Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego, nie? Też, czyli znowu, jak najmniej ludzi, jak najmniej tego potencjału, jak najmniej ludzi. Tu, tu głównym powodem tego, że dziewczynka leżała, byli ci ludzie, jak najmniej ludzi. Wiem, że była jakąś chorobę i tak dalej, no ale na poziomie transurfingu właśnie to było to. Okej, więc mamy tutaj to załatwione. To mnie zawsze, jeszcze jak nie znałem transurfingu, to nigdy tego nie rozumiałem, tej historii, bo to ja zawsze to tak się umiałem, to akurat to zawsze tą historię umiałem sobie fajnie wyobrazić, bo to, to, to był pogrzeb, nie? Ludzie tam stali, fletniści tam grali, kurczę, Chopina, no i tutaj Jezus przychodzi i mówi, przecież ona nie, ona nie umarła, ona tylko śpi. <laughs> Wszyscy się śmieją z tego, nie? O co w tym chodziło? A tak naprawdę tu chodziło tylko o transurfing tak naprawdę. Jezus tutaj jako... No bo to można też tak wyjaśnić, że Bóg jest praworządny, a prawami świata <laughs> rządzi transurfing, więc Jezus mógł używać maksymalnie oczywiście zajebiście transurfingu tak naprawdę. Jezus to był mistrz transurfingu, można też powiedzieć. Zamiar zewnętrzny, we, zewnętrzny był na poziomie Mesjasza, tak to pisał.
Zeland. Są te cuda, chodzenie po wodzie i tak dalej. Może, może w sumie porobię jeszcze więcej takich na podstawie Biblii yy, też fragmentów. Mówcie mi, czy to jest fajne, czy nie, czy jestem szatanem, nie powinien w taki sposób rozpatrywać Biblii, bo tam naprawdę bardzo, w szczególności w Ewangeliach i w listach apostolskich i dziejach apostolskich jest tyle transurfingu, że wow. Tym cały czas, w ogóle cała Biblia to jest taki transurfing, różne zasady. Jest też dużo jakichś takich dziwnych wirusów. Jeśli patrzę na jako transurfing, to jest dużo bez sensu. Jest jakieś wahadła specjalnie tworzysz i tak dalej, dziwne. Tak jakby to już Bóg nie pisał, tylko tam było coś dopisane przez jakieś ludzi, czy może wahadła. No, tak więc dziękuję za uwagę. Talitha kum. Tak jest napisane w Biblii. No. Dobra, elo, elo.